Czy jesteśmy państwem bezpiecznym energetycznie? Co nam grozi? Albo co musi się stać, byśmy byli całkowicie bezpieczni? O tym porozmawiam dzisiaj w Układzie Otwartym. Przypominam, że to jest program całkowicie niezależny, który istnieje dzięki patronom. To dzięki Państwa wpłatom pokrywam koszty produkcji tego programu i dzięki temu jest on całkowicie niezależny. Na końcu programu podziękuję osobiście kilku z Państwa. A teraz zapraszam na rozmowę. A oto mecenasi Układu Otwartego. Novoferm, dostawca bram, drzwi i ramp dla przemysłu, logistyki oraz użytkowników prywatnych. OnGeo.pl, geoportal dostarczający raport o terenie z diagnozą dowolnej działki dla właścicieli, sprzedających lub kupujących. Firma DevTalent, budująca zespoły programistyczne dla klientów z branży finansowej i cyberbezpieczeństwa. XTB, polska platforma inwestycyjna oferująca dostęp do instrumentów finansowych, bieżących analiz rynkowych oraz setek godzin darmowych materiałów edukacyjnych. E2V to polska spółka zajmująca się sprzedażą energii elektrycznej pochodzącej wyłącznie z odnawialnych źródeł. Maciej Gacki, ekspert Instytutu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czy jesteśmy państwem bezpiecznym dziś energetycznie?
To bardzo szerokie i z tego powodu trudne pytanie. Na pewno mamy kilka swoich mocnych segmentów, którymi się możemy chwalić, albo przynajmniej nabraliśmy dobry kierunek przez te kilka ostatnich lat, ale na pewno też są pola, które musimy z pewnością poprawić.
No dobrze, ale tak mnie jako odbiorcę, jako człowieka, który no, obawia się, czy interesuje się przyszłością Polski, a nie jest ekspertem, interesuje to, czy generalnie nie wiem, na tle innych w porównaniu, tak jesteśmy bardziej czy mniej bezpieczni i czy to idzie w dobrym kierunku?
Wydaje mi się, że idzie w dobrym kierunku. Czy jesteśmy bezpieczni? Wydaje mi się, że tak. No może zawsze się możemy porównywać do państw, które mają zupełnie inne problemy na innym poziomie, tak na przykład państwa afrykańskie, azjatyckie, które mają problemy z dostawami energii elektrycznej, prawda? U nas zawsze ta energia elektryczna jest. Ten gaz ziemny zawsze jest w rurach, w kuchenkach, jest paliwo na stacjach, także no z tej strony jesteśmy bezpieczni energetycznie. Natomiast jeżeli mielibyśmy się porównywać do państw Europy Zachodniej, państw może OECD bardziej ogólnie, no to tutaj sytuacja wygląda troszkę inaczej, bo to już jest trochę inna liga.
Okej, ale to jak, może zacznijmy od tego, jak wyglądamy na tle innych państw? Wiem, że opracowaliście coś, co nazywa się indeksem bezpieczeństwa energetycznego i tam porównywaliście różne państwa. Jak Polska wygląda na tle innych i tych państw z zupełnie innych części świata, ale też tych, które są blisko nas, które są w zbliżonej sytuacji.
To może takie Słowem wstępu do tego indeksu, my tam badaliśmy 45 państw, właśnie państwa OECD, Unii Europejskiej plus Ukrainę i Chiny, jak dobrze pamiętam. Polska tam zajęła 33 miejsce.
Na 45 państw 33 miejsce to niezbyt rewelacyjnie.
Na 45 państw. Niezbyt rewelacyjnie, natomiast tam, jak się państwo zapraszam oczywiście na stronę indeksu i na przyjrzenie się wyników, tam rzeczywiście nie brakuje nam dużo do państw, tam, żeby się przesunąć troszeczkę kilka oczek do przodu. No tutaj rzeczywiście warto zaznaczyć to, że tutaj mierzymy państwa OECD, Unii Europejskiej, czyli mierzymy się z takimi państwami jak USA, jak Francja, jak Niemcy, jak Kanada, Australia. No jest to dość mocne, mocne grono. No i te państwa, właśnie Australia, Norwegia, USA i Kanada, one zajmują czołówkę indeksu, no bo to są państwa rozwinięte, są to państwa, które mają duże wydobycie węglowodorów, znacznie większe niż własne zapotrzebowanie, dlatego eksportują. No i z tego powodu one plasują się w czołówce. No my jesteśmy państwem, które musi importować te nośniki energii, więc to nam sprawdza, to nam jakby sprawia, że mam pewną ekspozycję, tak, na wahania cen, więc tutaj jakby mamy pole do poprawy. Z drugiej strony państwa Europy Zachodniej, jak Francja, Niemcy, też muszą importować. Te państwa wypadły, jak dobrze pamiętam, między 10 a 15 miejscem, tak do 20 są te państwa. No i to, co je wyróżnia w tym bezpieczeństwie, pomimo że też importują te nośniki energii, no to jest przede wszystkim to, że są jednak państwami bardziej bogatszymi, po prostu mówiąc w skrócie. I ta odporność, ta możliwość, jak na przykład Niemcy, które były w stanie zabezpieczyć dostawy gazu ziemnego skroplonego, tak, jakby zarezerwować te FSRU, czyli te pływające regazyfikatory w kilka miesięcy, one po prostu przypłynęły i dostarczały po wysokich cenach ten gaz, ale jednak no to mieli taką możliwość, tak.
Mhm. No ale pamiętam, mówiło się, kiedy po pierwsze i wybuchła wojna, i miały straszne mrozy, no to w Niemczech w ogóle była jakaś... U nas była panika, ale w Niemczech ona była jeszcze większa. Tam miały być ustawiane punkty w miastach, gdzie ludzie mogli się ogrzewać, mieli móc się ogrzewać, prawda? Wyglądało, że to będzie bardzo dramatyczne. To Polska miała pomagać Niemcom. To jak to wygląda? To nie jest tak, że mimo wszystko oni są bardziej, mimo że musieli gwałtownie zrezygnować z dostaw z Rosji, na które byli bardzo mocno, od której byli bardzo mocno uzależnieni, to pomimo tego są bardziej bezpieczni energetycznie?
To jest inny aspekt tego już indeksu, powiedzmy, bo tam też to badamy strukturalnie, tak?
Mhm.
No bo to w sumie fajnie widać porównanie między Polską a Niemcami z tym gazem ziemnym, prawda? My też importujemy większość gazu ziemnego, prawda? 3/4 gazu musimy importować. Natomiast ta dywersyfikacja u nas postępowała już znacznie wcześniej, tak? Pierwszy gazoport, rozbudowa gazoportu, połączenie z Norwegią, połączenie z Litwą, planowane następne gazoporty. I to wpływa rzeczywiście, że od tej strony, już nazwijmy to strukturalnej, jesteśmy dość bezpieczni.
To były, rozumiem, kluczowe, fundamentalne decyzje, które zostały podjęte.
I to widać, to również widać w wyniku, prawda?
Mhm.
I to też widać było w Niemczech na przykładzie roku 21 i roku 22, bo 23 niestety jeszcze z racji braku dobrych danych i jakby tego, że ten rok jeszcze trwa, nie analizowaliśmy na takim poziomie, no to widać różnicę między tymi dwoma latami.
Mhm.
Niemcy wcześniej uzależnieni od błękitnego paliwa, przede wszystkim z innego kierunku. W ubiegłym roku zapotrzebowanie na gaz ziemny zmalał, tak? Wiadomo, że każdy próbował zaciskać pasa, wszystkie państwa członkowskie. Do tego również ten import pojawi się z różnych kierunków, tak? Jak LNG to Ameryka, to Stany Zjednoczone, to Katar, inne kierunki. I tutaj widać ten przeskok w tym filarze strukturalnym rzeczywiście, tak? Że te Niemcy zwiększyły swoje bezpieczeństwo, ale od tej strony właśnie odpornościowej, tej
Ale to, przepraszam, zwiększyło swoje bezpieczeństwo, bo po prostu mają gigantyczne środki i mogły to szybko sobie zorganizować, no bo z drugiej strony wyłączają elektrownie atomowe, co nie zwiększa ich bezpieczeństwa energetycznego.
to nie zwiększa ich bezpieczeństwa.
Mhm.
I to też widać w tym, co analizujemy od strony energii elektrycznej, prawda? Że tutaj rzeczywiście nie jest tak kolorowo mówiąc kolokwialnie. Natomiast należy pamiętać, że Niemcy też mają, jakby abstrahując od tych elektrowni jądrowych, my też nie mamy tych elektrowni jądrowych, tak? Ale mają dalej węgiel brunatny, który pracuje w dużo, jakby zapewnia duże pokrycie zapotrzebowania. Mają dużą, dużą ilość OZE i tak naprawdę oni sporo energii eksportują, tak? Bo te nadwyżki mają dość spore.
Mhm. A, czyli co, rozumiem, że w ciągu tego jednego roku, że Niemcy stały się bardziej bezpieczne, a myśmy w ciągu tego roku co, stali się bardziej bezpieczni, czy nasza sytuacja się pogorszyła?
Mhm.
No bo był w ogóle kryzys energetyczny i wojna.
Mhm. W energii elektrycznej czy ogólnie? Bo tutaj, no właśnie, bo tutaj właśnie.
Ogólnie, no we wszystkim. Porozmawiamy o każdym aspekcie, bo w przypadku Polski, no to wszystko nas interesuje.
Mhm. Jest tak, że my w naszym indeksie próbujemy to wszystko skwantyfikować do jednej liczby, ale też próbujemy pójść szeroko, żeby ta jedna liczba wynikała z wielu segmentów.
Mhm.
No i to, co powiedziałeś, ten gaz ziemny, z jednej strony strukturalnie dywersyfikacja, polepsza się sytuacja, z drugiej strony jak ktoś ma po prostu pieniądze, to może kupić ten gaz o wiele drożej. I to też jest pewien czynnik bezpieczeństwa. Z jednej strony energia elektryczna i te elektrownie jądrowe, które pracują w podstawie, im więcej mocy w systemie, tym lepiej, jest bezpieczniej. Z drugiej strony, jak ktoś ma, powiedzmy, swój węgiel, tani węgiel, to też może pokryć to zapotrzebowanie i te dostawy energii będą niezagrożone, prawda?
Czy dzisiaj jeszcze węgiel ciągle wpływa na naszą, pozytywnie naszą niezależność energetyczną?
Tutaj bym troszeczkę rozdzielił, bo jest tak, że faktycznie my produkujemy ten swój węgiel, wydobywamy na swoje wytwarzanie energii elektrycznej, prawda?
Mhm.
I na elektrownie zawodowe, czyli te duże elektrownie, jak na przykład Kozienice, Łagisza, Łaziska i tak dalej, tak? No i faktycznie my swój wydobywujemy, transportujemy do elektrowni i spalamy. Natomiast dużą było wrażliwość, jeżeli chodzi o węgiel ciepłowniczy, tak? Który w dużej, tak naprawdę większości był importowany z Rosji. No bo to był węgiel tańszy, niezasiarczony, małe elektrownie, elektrociepłowni tak naprawdę korzystały z tego. I tutaj na przykład widać dużą naszą podatność na to, tak, że te ceny, że kiedy mieliśmy tą wyrwę importową, musieliśmy ściągać ten droższy gaz zza morza, mówiąc w skrócie, który, przepraszam, węgiel kamienny, tak.
Węgiel. Mhm.
No on był droższy i tutaj duża podatność była większa.
Mhm. No dobrze, to jakby jak się zmieniła nasza sytuacja w stosunku do tego, do zeszłego roku na poziomie ogólnym i w tych poszczególnych, no i te poszczególne elementy bezpieczeństwa, na ile się zmieniły?
Mhm. To ja może troszeczkę zanim o tym opowiem, to może trochę powiem takie moje wnioski, przemyślenia, jak sobie to wszystko policzyliśmy i tak naprawdę co wpływa na to bezpieczeństwo, tak?
Mhm.
W takim sensie, co w tym naszym indeksie jakby wpływa na to, że dany kraj jest bardzo bezpieczny. I mam w głowie taką Norwegię, bo ona jest fajnym przykładem, bo tam mamy wysoką elektryfikację, która na razie jeszcze nie chcę ocenić, czy jest dobra, czy zła wysoka elektryfikacja, ale Norwedzy tą wysoką elektryfikację łączą ze własnym wytwarzaniem z źródeł wodnych.
Mhm.
Czyli mają swoje stabilne, tanie wytwarzanie, tak naprawdę darmowe, jeżeli chodzi o koszty produkcji, tak, z tych elektrowni wodnych. I tą energię, którą sami produkują, jakby ona tak naprawdę subsydiuje u nich ciepłownictwo, tak? U nas spalamy ten węgiel kamienny i gaz ziemny, żeby się ogrzać. W Norwegii ta elektryfikacja ciepłownictwa jest dość wysoka, czyli ten tani prąd ogrzewa. Podobnie jest również z transportem. Tam jest wysoki udział elektromobilności, więc to paliwo napędowe, które u nas jakby jest po prostu paliwem, tak, napędowym, no to u nich ten prąd, energia elektryczna ma o wiele większy udział. Więc jakby konkludując tutaj, jakby im więcej taniego swojego wytwarzania, tym generalnie bezpieczeństwo takie strukturalne jest większe, tak? Bo ja rozumiem, że na przykład w tych rzeczach finansowych, jak na przykład od razu nie staniemy się z roku na rok Niemcami albo Francją, chociaż jeżeli wierzymy liczbom, to idzie to dobrze, w dobrym kierunku się rozwijamy, natomiast no to jest raczej perspektywa, strategia na kilkanaście, kilkadziesiąt lat, żeby nasze społeczeństwo było tak samo zamożne, tak? I miało mniejszą wrażliwość na tych portfelach. Nie będziemy też Australią albo Kanadą, że od razu odkryjemy jakieś złoża, jakichś węglowodorów, chociaż no, życzę nam tego, żeby tak było. No natomiast wiadomo, że to nie jest coś, co można planować i jakby próbować budować, tak? Możemy próbować skupiać się na tanich źródłach, które wytwarzają u nas energię, no i dzięki temu, że to jest tani nośnik energii, jakby nasz, no to wtedy może nam tutaj ten system wspierać. Jak od razu,
No na razie za tani nośnik energii uchodził przez lata węgiel.
no tak, i tutaj też od razu nie chcę mówić, że to odnawialne źródło, bo oczywiście też jakby stabilny offshore, jeżeli dobrze zarządzamy systemem, w przypadku innych źródeł jakby wiatrowych, fotowoltaicznych, to jest super sprawa i to się sprawdza. Jeżeli potrafimy dobrze zarządzać systemem, to jest już inna kwestia tego bezpieczeństwa systemowego z tym problemem z wtedy, kiedy nie wieje i nie świeci. Ale chciałem też powiedzieć na przykład taki węgiel brunatny, tak? On nam też tutaj dość mocno pomaga. Co prawda te kontrakty do emisji CO2 rosną i to już nie jest aż takie tanie źródło. Natomiast dalej tam pracuje w podstawie, no i przez lata było takim dość solidnym fundamentem bezpieczeństwa. Ale w tej chwili odnawialne źródła jak najbardziej.
Co musi się stać, żebyśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy państwem no, w miarę bezpiecznym energetycznie? Całkowicie to nigdy nie będziemy, no bo zawsze może coś spaść, ale rozumiem, że się siłą rzeczy musieliśmy się, znaczy uniezależnialiśmy się stopniowo od Rosji przez wiele ostatnich lat, ale teraz to bardzo przyspieszyło z racji wiadomej.
Myślę, wiadomo, coś się stać. Mhm.
Ale jakby czy ta dywersyfikacja jest stabilna już na długie lata i jakby co musi stać, żeby ona była, no żebyśmy czuli się bezpieczni?
Myślę, że już się możemy czuć bezpieczni, no bo nie oszukujmy się, jesteśmy jednak państwem w Europie. Mamy cały czas energię elektryczną, mamy cały czas dostęp do choćby gazu ziemnego, do paliw. Były perturbacje związane z wojną, dalej tak naprawdę jeszcze widzimy pokłosie tego, natomiast to nie są takie problemy jak państw, które są mniej rozwinięte gdzieś poza Europą, tak? Kiedy się zastanawiamy, czy będziemy mieli energię elektryczną. Więc myślę, że możemy się czuć bezpieczni. Na pewno warto dywersyfikować. To jest bardzo ważne, tak? Tu choćby w przykładzie tego gazu i tu odrobiliśmy chyba dobrą pracę domową z tego wszystkiego, tak? Mamy te gazoporty, rozbudowujemy, to są dalekosiężne plany. To jest na pewno ważne. Druga rzecz to w moim odczuciu połączenia transgraniczne. To widać w przykładzie Europy, bo te połączenia transgraniczne, czy gazu ziemnego, czy energii elektrycznej, te rynki hurtowe, które są połączone, no to jest taka rzecz mocno europejska i tutaj mocno rozbudowana. No i rozbudowa tych połączeń jest na pewno dobrą rzeczą, tak? Bo w razie problemu, jak chociażby w ostatnich tygodniach, jak mieliśmy nadprodukcję tej zielonej energii, mogliśmy interwencyjnie eksportować, żeby mieć te 50 Hz w gniazdku, tak?
A na ile te połączenia są już w takim stanie, w jakim być powinny? Ile jeszcze nam brakuje do stanu no, takiego idealnego?
I jeszcze trochę nam brakuje. Ja tutaj, <laughs>
Trochę to znaczy, gdzie, jakbyś to zmierzył?
jakbym to zmierzył, o,
W procentach, jakkolwiek, żebyśmy mogli sobie to wyobrazić.
jasne. No, ja mam troszeczkę skręcenie w stronę elektroenergetyki, bo tym się najbardziej zajmuję i tutaj najbardziej to widzę.
Mhm.
Żeby tutaj Państwa nie zanudzać, jak działa ten cały rynek hurtowy połączony europejski, no to generalnie jest tak, że ta wymiana transgraniczna w Europie przebiega bardzo swobodnie i ta płynność rynku jest bardzo duża.
To znaczy tak chłopskim językiem. Rozumiem, że jak my produkujemy za dużo i mamy do sprzedania, to możemy łatwo to wysłać do innych państw, ale jak mamy za mało i potrzebujemy kupić, to możemy to łatwo ściągnąć.
Tak. I żeby poczuć jeszcze tą skalę, to jak ma się dobre połączenie transgraniczne, to ja nawet dzisiaj widziałem w aplikacji giełdy, że były transakcje z Grecji do Niemiec albo z Grecji do Szwecji.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli są połączenia między tymi wszystkimi krajami i sieć jest dobrze połączona, to to po prostu idzie.
Ale czy my jesteśmy też dobrze połączeni z tą siecią?
No właśnie, my jesteśmy połączeni, bo jest ta wymiana transgraniczna, natomiast mamy pewne swoje bolączki systemowe, jakby ograniczenia, tak, które wpływają na to, że nie możemy przyjąć ileś tam energii, no bo na przykład mamy własną dużą nadprodukcję, tak, i to dobrze nie możemy tą energią jeszcze w taki sposób zadowalający zarządzać.
Mhm. Mhm.
W moim odczuciu, znaczy tak, no w tej chwili to w ogóle są duże plany rozbudowy tej sieci, bo teraz główne wytwarzanie już nie będzie na południu, a będzie na północy, tak? Jeżeli elektrownia jądrowa powstanie, jeżeli offshore, który jest planowany, powstanie, no to w ogóle nam się przeniesie ciężar generacji. Ta sieć będzie w ogóle rozbudowana.
No ale to 10 lat minimum.
Ale myślę, że jeszcze, no tak też właśnie czuję, 5-10 lat, znaczy to idzie w dobrą stronę i mamy tego świadomość i wszyscy mają tego świadomość, że to musi iść w tę stronę.
Mhm.
Natomiast widać jeszcze, że chociażby energii elektrycznej to jeszcze nie jest to.
Mhm. A jak wygląda sytuacja z blokami energetycznymi? Bo tak potem co jakiś czas pojawiają się takie dramatyczne informacje, że one już padają, że grożą nam blackouty. No i właśnie praktycznie tych blackoutów nigdy nie było, ale jak to wygląda?
Znaczy, że takie komunikaty są, to tak może trochę panikujemy.
Mhm.
<laughs> Może też z drugiej strony warto na to spojrzeć i jakby, że to jest dobra informacja.
Znaczy zawsze jest to w czyimś interesie, żeby takie informacje rozpuszczać.
No ale też może dlatego, że zauważamy, definiujemy problemy, wdrażane są pewne procesy gdzieś tam na rynku, które wpływają na to, że oho, mamy ciężki dzień, albo za mało, albo za dużo, musimy uważać, komunikujemy transparentnie, że coś się może dziać, tak? Rynek się w końcu tego nauczył, w sumie już się nauczył. No i wtedy po prostu wie, jak takim rynkiem, który się totalnie zmienił z roku na rok, zarządzać, prawda?
Mhm.
No, w zimę mieliśmy problem z niedoborem mocy. Może pamiętamy, jak były tak zwane ten Dunkelflaute, w ogóle nie wiało, zapotrzebowanie zimowe, no bo w zimę jest zimno, więc niektórzy się ogrzewają prądem, niektóre procesy przemysłowe więcej pobierają energii, więc zapotrzebowanie w zimę generalnie jest wyższe. Jak nie mamy, i też wiemy, że w zimę za bardzo nie świeci. Czasem, generalnie w zimę wieje, no ale są takie tygodnie, kiedy w ogóle nie wieje. No wtedy mamy właśnie największy problem, tak? Bo też wieczorami wracamy do domów, jest ciemno, zapalamy światło, no i mamy też szczytowe zapotrzebowanie. I pamiętamy, że z tym mieliśmy ostatnio problem. Jeszcze tak naprawdę w listopadzie, grudniu, kiedy mieliśmy te pierwsze ogłoszenia rynku mocy, może Państwo pamiętają te wezwania okresu zagrożenia, kiedy faktycznie operatorowi, jak sobie liczył, brakowało tej mocy. No i kilka miesięcy później przeszliśmy na to, że mamy nadmiar tej energii.
Co się zdarzyło takiego?
I co się zdarzyło? No właśnie, no w tej chwili, tam to było spowodowane tym, że było zimno, były problemy z dostawami paliw, tak, to był problem, a teraz mamy problem taki, że mamy niższe zapotrzebowanie, no bo w lato jest generalnie niższe zapotrzebowanie w Polsce, a do tego mamy nadmiar generacji źródeł odnawialnych. Tak, żeby sobie policzyć, powiedzmy, nasz właśnie ten chłopski rozum. Tej fotowoltaiki w tej chwili mamy już 12-13 giga, czyli szczytowo świeci nam około 8-9 giga. No 9 chyba jeszcze nie dojechaliśmy, powiedzmy 8.
A jaka jest, a ile powinno być?
No właśnie, zaraz tutaj sumujemy i z drugiej strony zaraz uchylę rąbka tajemnicy.
Mhm. Mhm.
Wiatru na lądzie mamy około 9 giga, więc powiedzmy, że maksymalnie można wiać te 7-8 giga w tej chwili. 8 plus 8, 8 plus 7, to nawet szczytowo może być z 15 gigawatów. W Polsce zapotrzebowanie się chwieje między 26, a czy waha, 26 w zimę, w lato 23 powiedzmy, do 15 gigawatów.
Mhm.
Więc taką niedzielę, kiedy na przykład mamy mega słonecznie, Jeszcze nie daj Boże, mówię nie daj Boże, od strony systemu, operatora będzie wiało na przykład, a mamy niższe zapotrzebowanie, takie właśnie niedzielne, około tej 15-16 gigawatów, to już może być tak, że te odnawialne źródła mogą pokryć nam 80% zapotrzebowania. Już w tej na całą energię krajową w danych godzinach, prawda?
Na całą energię? Mhm.
No i to jest już wyzwanie, no bo z drugiej strony,
Mhm, mhm. A co to znaczy, że już mamy za dużo OZE? Zawsze słyszymy, że jest odwrotnie, no.
że jest za mało. Trzeba to jakby, bo tak, to jest godzina 13, 14, powiedzmy w niedzielę. Wracamy potem do...
Ale rozumiem, że tą energię się magazynuje, że ona nie jest od razu zużywana.
No właśnie, można magazynować energię.
Mhm.
Znaczy, co do zasady, jak się pójdzie na Politechnikę, to się słyszy, że nie można magazynować energii elektrycznej na dużą skalę. I chyba najlepszą taką intuicję można złapać w tym...
To może nie trzeba chodzić na Politechnikę.
<laughs> Za późno, <laughs> ale był w porządku. <laughs> Jeżeli mam magazyny gazu ziemnego, to jak mam zapełniony magazyn, to nam to zmienia cenę na rynku. W energii elektrycznej raczej jest tak, że jak mamy zapełniony magazyn energii, to nie są takie wolumeny, które nam zmienią cenę. I za bardzo takich dużych wolumenów energii magazynować nie możemy. Mamy w Polsce elektrownie szczytową-pompowe, rozwijają się magazyny chemiczne, ale to jeszcze nie są takie skale, które nam rzeczywiście mogą jakby tak pomóc, nie? Prawda? W tym roku przynajmniej.
Mhm.
No i właśnie, mamy tą dzień 13, mamy dużo fotowoltaiki wiatru, a wieczorem wracamy do domów i nam nie świeci. Z drugiej strony właśnie, tak jak wspomniałeś, te elektrownie węglowe. One nie są mega elastyczne. To nawet nie chodzi o to, czy są stare, czy nowe, po prostu to jest termodynamika. Żeby rozgrzać taki wielki kawał żelastwa, to trzeba czasu. Jak się nagrzeje na szybko, to mamy napięcia termiczne, nam wszystko pęka, więc trzeba prowadzić taki blok z głową. Więc żeby o tej 20, 21 podjechać takim blokiem z dobrą mocą, żeby pokryć zapotrzebowanie, kiedy nie ma fotowoltaiki, to tej godzinie 13 trzeba trzymać na ten blok takim minimum technicznym, czyli to jest mniej więcej 40% mocy maksymalnej, tej mocy powiedzmy nominalnej.
Mhm.
I tu jest problem, prawda, że świeci nam i mówimy, no dobrze, no świeci, ale my musimy jeszcze trzymać te bloki, bo wiemy, co będzie wieczorem. I tu jest ten problem właśnie z tym nadmiarem źródeł odnawialnych.
Mhm.
Magazyn na pewno mogą nam pomóc. Pewnie nam może pomóc rozbudowa sieci, no bo wtedy możemy lepiej zarządzać tą energią, możemy też eksportować tą energię. No teraz widzimy chociażby ceny na rynku. W sobotę jedna godzina w Holandii kosztowała minus 400 euro. Tak było dużo fotowoltaiki. <laughs>
To co z tego dla nas wynika? Co powinniśmy robić, czego nie robić?
No co wy...
No bo z drugiej strony tak czy inaczej musimy stopniowo schodzić z węgla.
Znaczy, jeżeli tutaj mogę tutaj powiedzieć coś jakby do wszystkich, no to warto włączyć na pewno zmywarkę i pralkę o 13.
<laughs> No bo to wtedy włączać, no bo wtedy pobieramy tą energię, tak?
Włączać czy wyłączyć? Aha, bo jest dużo, jasne.
No i na pewno ulżymy systemowi. No co nas czeka?
Jak cały naród włączy pralkę o 13, to jeszcze nie zmieni chyba naszej sytuacji.
No na pewno trochę poprawi, ale <laughs> no tak, to nie jest ta skala.
Aha.
Bo też warto pamiętać, że ta połowa energii to jest jednak przemysł, a nie gospodarstwo domowe w naszym kraju.
No właśnie.
Na pewno czeka nas ta decentralizacja i nadmiar OZE, tak? Czyli mamy dużo tej fotowoltaiki, 13 giga ogólnie, około 8, jak dobrze pamiętam, jest na dachach, czyli to są te instalacje prosumenckie, więc rozbudowa sieci, że
Mhm. Rozumiem, że tu jest jeszcze przestrzeń do rozbudowy.
to i duża przestrzeń.
Mhm.
Znaczy to już jest zauważone i to się będzie działo, natomiast trzeba rozbudowywać, żeby lepiej zarządzać tą siecią.
O ile jeszcze? Ile jeszcze raz? O tego 100%, o 500%, o ile trzeba tego rozbudować, żeby było tyle, ile trzeba.
Powiedzmy tak drugie tyle, o 100% powiedzmy, tak 5 lat myślę na pewno jeszcze do jakiejś takich rozbudowy, prawda, to nam na pewno by pomogło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Druga rzecz, pewnie magazyny energii, to nam też pomoże, prawda, żeby jednak te magazyny były zauważalne w systemie, żeby się one rozwijały i żeby jednak magazynowały, tak, no bo to jest duże, duże ułatwienie. I żeby te magazyny powstały, to też musi się zadziać szereg zmian jakby konstrukcji rynku. Tutaj też nie chcę zarzucać pewnymi zmianami, które się będą działy w przyszłym roku, natomiast ta konstrukcja rynku, zmiana konstrukcji rynku, nie tylko hurtowego, ale też bilansującego, czyli tego takiego technicznego, też nam na pewno pomoże, wprowadzi trochę zachęt, też stworzy rynek dla magazynów, to też wtedy mały biznes będzie, znaczy mały, powiedzmy inaczej, nie ten państwowy, który musi budować elektrownię za miliardy, tylko ktoś, jakiś, prawda, prywatny inwestor będzie mógł wybudować taki magazyn i na przykład na nim zarabiać.
Znaczy rola małych producentów i tych magazynierów, nie wiem, czy to dobre określenie, że tych przedsiębiorców, którzy będą mieli swoje magazyny, czy rola tego małego, średniego biznesu, który będzie się tym zajmował, będzie rosła w stosunku do gigantów?
Mhm. To z pewnością.
Mhm.
I to też się wiąże troszeczkę z tym,
I to cały czas, rozumiem, jest pomysł na dobry biznes.
to postęp
Można z tego zrobić dobry biznes.
można z tego zrobić dobry biznes, bo zauważmy, kiedyś się budowało duże elektrownie.
Mhm.
Taki, powiedz, 1 gigawat elektrowni węglowej kosztuje 4-5 miliardów złotych.
Mhm.
4-5 miliardów złotych, no to jest kwota, którą nawet konsorcjum banków takiemu prywatnemu przedsiębiorcy nie da, prawda?
Tak.
No to jest naprawdę duże pieniądze. A taki potem zauważyliśmy, że mieliśmy tą transformację, mieliśmy te wiatraki, te teraz instalacje fotowoltaiczne wielkoskalowe i to już robią w dużej mierze małe przedsiębiorstwa, prywatni inwestorzy. No bo to są już kwoty dalej duże, miliony, ale no to są kwoty, z którym się można dogadać z bankiem, dostać jakieś finansowanie, jakby zrobić to w jakiejś formule i po prostu ściągać jakąś tam z tego po prostu dywidendę, tak?
Mhm.
No magazyny to jest ten sam case w moim odczuciu.
A jak duże jest zagrożenie, że będzie się zmieniała legislacja i że politycy pomyślą, że tak z wiatrakami, tak? Dokonali wolty, potem rewoltę <laughs>
Mhm.
Boję się odpowiadać na to pytanie.
Aha.
<laughs> I nie wiem, czy bym w ogóle jestem kompetentny na to odpowiadać. Natomiast faktem jest, że w tamtym roku było czuć taką dużą niepewność regulacyjną i na przykład przy rozmowach z bankach, tak? Jakby wiadomo, że te stopy poszły do góry, że no, też sytuacja ekonomiczna, ale też legislacja się szybko zmieniała dynamicznie, bez większych konsultacji.
Mhm.
No i to wpływało na to, że jednak wszyscy chcieli trzymać te pieniądze przy sobie i czekać, co będzie.
Tak. Podsumowując, rozumiem, że sytuacja nie jest rewelacyjna, no bo jeżeli wśród 45 państwach w tym indeksie bezpieczeństwa Polska jest na 33, to jakby jest pole do poprawy, ale nie jest też dramatycznie źle.
Jest pole do poprawy.
Jesteśmy w miarę bezpieczni i sprawy idą w dobrym, dobrym kierunku.
Nie jest. Trendy są dobre.
Bardzo ci dziękuję. Maciej Gacki, Instytut Jagielloński. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Jak powiedziałem, dziękuję patronom. Chciałem wymienić kilku z Państwa, którzy dołączyło w ostatnim czasie. Michał Słaby, Janusz Bujnicki, Łukasz Plonus, Roman Przybylski, Marek Mikosza. Serdecznie Wam dziękuję i wszystkim pozostałym patronom. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.
Nagraj to. W blisko.